Oj, uwaga, uwaga. Chociaż nie chcę zapeszać, bo z lornetki podejrzałem i koło korzenia, więc tak trochę. Ale byłem przekonany, że jedną koronę widziałem w nowym miejscu dzisiaj. No i wracam do domu w zasadzie już. Gdzie to było? Tu jeszcze. Wracam do chaty i mówię sobie, tak zejdę jeszcze tutaj. Ale jaja para. O kurczę. Nie chcę krzyczeć w lesie. Ale piękny. No właśnie. Dlatego też nie chcę krzyczeć. Ale piękny widok. Ale przepiękny widok. Ojejku. Ale położona para. Co za szczęście. O ja. Szarosz. Ale przepięknie położona para. Zrobię sobie zdjęcia przy okazji. Bo zaraz gaśnie światło, w sensie będzie ciemno już. Słońce zaszło. Ale pięknie. No jeszcze takiego czegoś nie miałem. W ten sposób położone. Ale pięknie. Ale szczęście. O ja. O ja, duże. W sensie no, od nogi. Za kolano. Świeże. Ale żeby tak położył, jeszcze tak nie miałem. Dziesiąta piękna korona. Przepiękna korona. Czarnych. Ale piękne. Drugi to samo. Ale para. Poszedłem szukać w zasadzie dzisiaj tego do pary ostatniego. Też miał taką zwidloną koronę. No ale pary się nie spodziewałem. Prześliczna para. Ale prezent od natury. O ja.
Zrobię wam jeszcze przybitki, jak trochę więcej światła znajdę może. Ale przepiękny prezent. Piękna para. Piękna. Położę ją gdzieś tutaj. Że nikt tutaj nie chodził. No to jest to, co ja mówię. Wiara chodzi w wąwozach dołem. Ja też chodziłem kiedyś. Teraz tak nie chodzę. Chociaż no, nagrywają mi się piękne jelenie. Przecież na fotopułapce. Na dole. Ale śliczne. Ale śliczne. O ja nie mogę. Musiałby znaleźć bez liści. Ale śliczne. Ale fajny dzień. Ale mi się humor poprawił. No piękny prezent od natury. Jak ja to mówię. Przepiękny. Prześliczne są. Prześliczne są. Jejku. Pozdrawiam z lasu, słuchajcie. Życzę wszystkim czegoś takiego. Zobaczyć takie coś na ziemi <laughs> to jest jednak mega szczęście. No i obrazek śliczny. Śliczny obrazek, śliczny dar natury. Śliczny. Ale jaja. Przepiękne są.
Tak wygląda para za dnia. Jak znalazłem, było szaro. No piękne ma te korony. Dzień wcześniej znalazłem tego i myślałem, że być może gdzieś znajdę drugiego. Podobne geny. No ten ma trochę bardziej dwie. Tamten ma wszystkie ze środka idące. Razem z tym bardzo długim.
No i zamiast do pary trafiła się taka para. Ładne. Ponad 5 kilo. Że one to noszą na głowie, to jestem w szoku. Taka parka. No ten też jest znakomity. Dziewiąty zrzut. Druga para. Pozdrawiam.